Postąpiłeś właściwie. Winagros zapewnił mu jak najlepszą opiekę. I więc przypomniałaś sobie o przyjaciółkach. Co słychać? Mów. Właśnie rozwiodłam się z Jose Antoniem. Postąpiłaś słusznie. Próbuję z całych sił jakoś przejść nad tym do porządku dziennego, ale czasami opada mnie zwątpienie, jak w tej chwili. Boję się i to bardzo. I potrzebuję pomocy. Dlaczego nie zwrócisz się do Martina? Jest ci życzliwy, kocha cię. Byłabyś z nim szczęśliwa. Wiem, że mnie kocha i chętnie stworzyłby mi raj na ziemi. Ale. Co za ale? Zostałaś sama. Musisz sobie ułożyć życie. Martini jest wymarzonym facetem dla ciebie. Powinnaś za niego wyjść. Na Boga. To, że się z nim spotykam, nie znaczy, że mam z nim wziąć ślub. Nie okłamuj siebie samej. Widujecie się, bo go kochasz. I wiesz, że pasujecie do siebie. Może masz rację, ale to nie wystarczy. Myślę, że ona wciąż kocha Jose Antonia. Mimo, że bardzo się stara pokochać mnie. Ona Cię lubi. Myślę, że jest w stanie Cię pokochać. Musisz tylko wykazać ogromną cierpliwość. No cóż, będę jechał do biura Ostatnio dużo pracujesz Jak ty się czujesz, tato? Dobrze Jak na tę całą sytuację Bardzo mi brakuje twojej matki Co u Dobrze Jak na tę całą sytuację Dzięki, że mnie cierpliwie wysłuchałeś. Nie ma za co, naprawdę. Jesteśmy przyjaciółmi. Zresztą przyzwyczajam się do słuchania i pomagania ludziom. Bądź zdrów. Jedziesz do domu? Tak. To no pojadę z tobą. Blanka i Consuelo wylatują gdzieś do Australii, wiem. Czy Macarena pogodziła się z Consuelo? Jeszcze nie. Ale wciąż nie tracę nadziei. dobrze się czujesz? Tak. Co ci jest? To przez mamy? Nie wiem, czy mam pojechać pożegnać się. Jeśli nie pogodzisz się z nią dzisiaj, możesz już nigdy tego nie zrobić. Jak poszło? Otrzymali ten rozwód. Każde z nich może teraz ułożyć sobie życie jak zechce. Jak to przyjął José Antonio? Jest zawsze rodzajem porażki osobistej. Brakowało mi Was księżniczki. Obu? A wy tęskniłyście chodzić troszkę? Nieszczególnie prawdę mówiąc. A co nowego Fernandy? Do kogo właściwie przyjechałeś? Do was, królewy. Do Lucy, bo ja spadam. Czemu? Jestem skonana. A w trójkę tłoczno. Pogadamy jutro. Bądź grzeczna i uważaj na siebie. To co, zostaliśmy sami? Pogadamy? O jaką cholerę? Nie lubisz rozmawiać, co? To nudne, bo nie dydy. Rozmowy są męczące. Ciebie męczą? Wiesz, gdybyś miał mózg, choćby tej wielkości, byłbyś prawie ideałem. Myślałby kto: inteligentka się znalazła. Co, uważasz mnie za głupią? No bo ja wiem. Komple mówią, że z inteligentną nie widzieli mnie nigdy dłużej niż przez dwa wieczory. Więc niech żyje głupota. Wiesz co? Już mi się znudziło to gadawanie. Chciałbym się widzieć z panem Bejdem. Jest pan umówiony? Nie, ale jestem pewien, że mnie przyjmie. Jestem mecenas Medina. Mów mi, Hector, do usług. Zaraz się dowiem, czy szef ma dla pana czas. Mecenas Medina do pana. Hector Medina? Czego on tu szuka? Medina, korupcja modelowej postaci. Ponoć nie ma na swym koncie jednej przegranej sprawy. To raczej nie spotykam. Kupuje wyroki i płaci sędziom. Kompromituje ten zawód. Przyjmij go, pan. Zobaczymy, czego chce. Panie mecenasie... Czy mogłabym gdzieś wyjść trochę wcześniej? Nie widzę przeszkód. Dziękuję. Witam. Wstąpiłem się pożegnać. Gdzie konsuelo? Z Jesusem. Kańczą pakowanie. Makarena przyszła? Nie. Namawiałam ją do przełamania lodów z konsuelo, ale. Cału konsuelo? Wygląda makareny. Może mnie uda się przekonać, małą. Spróbować nie zaszkodzi. Jedziesz ze mną? Do mojej byłej żony? Wybacz, wyrwało mi się. Bo po prostu czuję, że przydałoby mi się wsparcie w nakłonieniu makarany. Tak, ale to nie jest dobry pomysł, żebym się tam pokazywał. Co robicie, świntuchy? się mnie przestraszyła. Ciebie też? Nie. Macie chęć na kino? Zapraszam. Nie. A na jaki film? Ty Bubku, przyszedłeś do mnie. Najpierw byłem u niej w pracy, ale mnie spławiła. No to wybrałem się do ciebie. Bezczelny. Niby dlaczego? Nie wiem, czy to głupota, czy szczerość. Jedno nie wyklucza drugiego. No i z czego rżysz? Nie sądziłam, żeś taki dowcipny. To jak idziecie? Czy wolicie jeszcze sobie pogawędzić? Idziemy do kina. To ja się przebieram. podoba ci się, tak? Wolisz Fernandę? Jakby tu powiedzieć, musiałbym pomyśleć. Mecenas Beido. Moje uszanowanie. Proszę spocząć. Słucham. Umiera pan... Z...